Witamy Państwa w dzisiejszym programie. Najśmieszniejsze wypadki Hero Factory i Bionicle. Oto nasz pierwszy gość, pan Rakshi. Witamy, pana Rakshi. Cześć. Mam nadzieję, że pan będzie się dobrze bawił, oglądając swoje dawne wypadki. No to przechodzimy do obejrzenia programu. Wypadek numer 1. Jazda na desce. Wow! Patrzcie na to! Wow! Wow, wow! To musiało boleć. Żyjesz, panie? Tak. Mam nadzieję, że ten wypadek pana czegoś nauczył. O tak. Sami zobaczycie zresztą. Wypadek numer 2. Jak trzeba patrzeć na meteoryty. Przypadek pana Rakshi. W ogóle nie uważał. Pan Rakshi nie musi tylko uważać i wyłącznie na meteoryty. Trzeba uważać także na lalki. Ała. Witamy w naszym studiu. Koniec jak na dziś. Mam nadzieję, że za tydzień będziecie oglądali kolejny odcinek przygód Bionicli i Hero Factory. I mam jeszcze jedno pytanie do pana, panie Rakshi. Jak pan przeżył upadek, jak spadła na pana ta lalka? Sam nie wiem. To bolało, a zarazem łeb mi odleciał. Koniec. Żegnajcie. Pa. Do zobaczenia za tydzień.